Taką grę, jesteśmy takim o ludzikiem. I pewnie znacie tą grę, dużo osób w nią gra. I mam dzisiaj kręcenie. Ale tu za reklamę, a ten. No dobra, no to poczekamy chwilę. No co jest? No to czekamy jedenaście sekund i za chwilę będzie już koło fortuny. Ja ostatnio już gram od dłuższego czasu w tą grę. Na tablecie mojej koleżanki wbijam mnóstwo tam leveli, no poziomów i takich, pucharków i takich tam. I po prostu ten. Jakbyście usłyszeli takie małe dźwięki, to mój brat młodszy, który siedzi tu obok mnie, mam jeszcze tu jeszcze młodszego brata, to ogląda właśnie ten, a mój inny, trochę starszy od tego młodszego, ale dalej mój młodszy, to ogląda po prostu, to znaczy gra i gra w taką grę jedną. Dobra, dawać mi koło fortuny.
Takie atak.
No, co, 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 co będzie, co będzie? Eee, pięć, że pięć klejnotów. No dobra. No to...
Miśka, mam dżemę. Dem?
A, to mój brat powiedział i ten e, zna takie, co to jest? Nie, dzięki. No to zaczynamy. E, oczywiście ja mam skin nopkowo, jakbyście zauważyli taki skin jakiegoś, to wiecie, że mogę nagrywać to na odcinku albo po prostu i może was załapię na kamerę albo ten. No i co będzie, co będzie, co będzie? Błagam, tylko nie trampolina. O, no na początek to nawet super. Tylko że nie mam tu mojego brata, który też ma tą grę i by mi pomógł tu w takim jednym triku. Szybko, run, du, du, du. Biegniemy, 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 biegniemy. Ajdź.
Tak, musimy wszystkie zwierzątka traktować tak samo.
La, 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 nic się tu nie dzieje.
Miśka!
Co, Franek?
Znasz to miejsce z tą baterią?
Kurczę! No, znam.
Oto?
Tak, znam.
No to patrz, jak się obrócisz, no to tu w rogu było trofeum.
No. Jakie? I co to za postać?
Gru.
Gru?
No.
Aj, no znowu! Nie, ja już to mam. Przegrałam już. Już widzicie, przegrałam. dziesięć osób weszło, ja już nie zdążę. Nawet jakbym się postarała. Widzicie? Odpadam. Koniec rundy, wyjdź. Aj.
Matko, mój brat sobie kupił coś angielskiego. No, głupia reklama, już mam drugi raz ją dzisiaj, bo wcześniej też kręciłam for, e, kołem fortuny i ta, ta. Dobra, nieważne. Kurczę, mogłam pominąć. Co ty gadasz, gościu? Ja cię nie rozumiem. I jestem trochę słaba w ten angielskim, więc ten... Um, już chyba z trzy minuty i jakie, ileś tam sekund to nagrywam, ale to nieważne. I, co to? Nie, dzięki. Pakiet. Aha! Bo to trzeba... Dobra, już rozumiem, o co w tym chodzi, bo jeszcze kiedyś mi to wyskoczyło i ten... Dobra, i było mi przykro, bo ten, coś się stało i ten. Po prostu mnie nie było wtedy długo na ten.
O, co to jest?
Dobra, co teraz, to teraz, to teraz. O! W to jeszcze nigdy nie grałam.
Co?
A, w taką jedną gierkę. W te, tej grze, e, gdzie się jest tym ludzikiem. Nie!
Ej, y, ci, którzy to oglądają, Miśka, Miśka, widzisz ten czołg?
Nie! No co?
Widzisz ten czołg?
Nie! No widzę.
Widzisz? Za tabliczką jest trofeum.
Nie! To głowę by mi splaszczyło, wiecie co?
Miśka, za tabliczką jest trofeum.
Aha, aha, super, dobra. To teraz nie obchodzi, bo już tu jest wojna, trwa wojna. Jedna osoba już tu przeszła nawet. A ja jestem na starcie, więc... Ja jestem w to słaba, bo w ogóle w to prawie nie gram.
Antek, to było tu.
Ale jeszcze w słabsza jestem coś innego, ale nawet nie będę o tym gadać.
A pokazać ci coś?
Matko, matko, nie! Nie, nie!
Czytam.
Nie, już przegrałam.
Pan budowniczy.
Widzicie, przegrałam to, drodzy widzowie. Ci, którzy to oglądają i on to niech zostawią łapkę do góry, kto myśli, że już przegrałam. Chyba każdy. O matko! Eee, no nie, przegrałam znowu. Wyjdź.
U, Venom.
Chyba dzisiaj nic nie zdobędę. No trudno.
Mm, co będzie, co będzie, co będzie? A, mm, a zachęcam was do subskrybowania i lajkowania mojego kanału. Oczywiście was nie zmuszam. Ja to nie robię dla pieniędzy, bo ten... Mam ogólnie dziewięć lat i chciałabym po prostu, żeby to jakoś fajnie wyszło. Wiecie, jak to jest, marzenia i tak dalej. Matko, jakie mam lagi!
On teraz zamieni się w Spidermana.
Matko...
Patrz. Spiderman, Spiderman, zielony.
Ojcz. Dobra, już się polepszyło.
Elo. Co?
Manie!
Spiderman.
Nie, nie, nie. Nie, a, e, co ja taka cicha? Dobra, nieważne.
Czekaj.
Ważna jest teraz moja uwaga na grze. Dobra, osiem osób już przeszło. Matko, ale mam lagi. Przegram przez te lagi po prostu już.
Dobra.
O. Matko, ale mnie zalagowało. Co ja? Nie, internet mam, to co jest? Dobra. Mm.
Dobra. Miśka, sprawdzam wszystkie po kolei.
Dogrywki.
Może się trafię.
A, mm, mm, co będzie, co będzie? Błagam, śnieżne, śnieżne, śnieżne. A, a dobra, to jest akurat łatwe. Wystarczy tylko biec po jednej ty już.
Miśka, mam dwa wybory.
Ja bym chciała coś przetestować na raserach. Matko, nie, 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 nie. Matko! Eee, ostatniej chwili.
Miśka, znalazłem trofeum.
Widzieliście to? W ostatniej sekundzie udało mi się. O, jaki jed.
Miśka, trofeum znalazłam.
Super, super. Mój brat zna...
Ale nie da się go znaleźć.
ucieszył się, bo znalazł ten trofeum.
Nie da się wziąć.
Nareszcie coś w końcu. O, tu jestem, tu, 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 tu. Widzicie mnie wszyscy? Obok takiego robota brązowego jestem. I a niedaleko jest mnie czerwony szkielet, taki rycerz, komboy, ninja i ten. Dobra. Teraz będzie... Flagi? Nigdy w to nie grałam. Jestem niebieska. Ej no! Co do? Jestem chyba w to beznadziejna. Bum.
Miśka, patrz, tu jest szczęście. Patrz, po tej stronie na drugiej strzałce.
Tam się biją flagę.
Nie w tamtej, ej, gdzie trzeba dłużej iść. Nie w trzeciej, tylko w pierwszej, tam gdzie jest strzałka. Super, nie mogę wziąć trofeum, już wiem, jak to to był.
Nie! Przegramy to, przegramy to! To jest wojna, to jest wojna!
Nie! Nie! Siu! Siu! Nie, już to przegraliśmy. Nie, przegraliśmy. Wyjdź. Nie! O matko. Co ja zrobiłam? Nie umiem grać w flagi.
Ja umiem.
A ja nie. Co? Kucharz. Tak.
Tata, to mama, to nie mama.
Mm.
Tata.
Co? Co to? Nie mam tyle. <gasps> Stać mnie! Stać mnie! Aj, ale nic pewnie... Nic pewnie ciekawego nie dropnę. Więc po co to kupiłam? Aj, mi się już za późno.
Misia, a pomożesz z tym i nagrasz...
Czego? Co to za rajdowiec? Ja jestem kobietą!
Yy, nagrasz ze mną jeszcze jeden odcinek w to?
E, dobra. Mm, wiecie co, już chyba będę kończyć, także... Papatki ko... Łapa... Łapki? Po prostu papatki. Żegnają was kotki.